Dzisiaj będę mówił o tym, jak zachować się w sądzie. Myślę, że dla zdecydowanej większości osób, i tutaj źródło to są moje badania własne, nazwijmy to, wizyta w sądzie w związku ze sprawą o zapłatę to jest taki najczęściej pierwszy kontakt z sądem w życiu. Czasami być może i ostatni, ale często właśnie jest to ten pierwszy kontakt. I myślę, że stres, jaki tutaj występuje, jest wyższy niż przy innych sprawach cywilnych. Bo z jednej strony potęguje go fakt, że jeżeli idziesz do sądu i domagasz się zapłaty, to zapewne twój szacowny przeciwnik procesowy, a były klient, pełnymi garściami czerpie z efektu twojej pracy, no a ty masz nieuregulowaną fakturę. Drugą taką przyczyną jest po prostu strach przed nieznanym, a więc przed realiami sądowymi. Sąd to jest teatr i jeżeli dobrze się przygotujesz do swojej roli, to jest szansa, że nie tylko, że wyjdziesz cało z opresji, ale że całe postępowanie będzie nie tylko znośne, ale być może nawet i na swój sposób przyjemne. Chciałem się dzisiaj podzielić z Tobą takimi moimi 10 złotymi zasadami, jak zachować się w sądzie. Co warto wiedzieć, co robić, czego nie robić, no i przede wszystkim czego zdecydowanie nie robić. Te 10 zasad nie gwarantuje Ci oczywiście sukcesu, ale myślę, że przestrzegając ich będzie łatwiej, a nie przestrzegając ich gwarantuję Ci, że nie będzie przyjemnie. Pierwsza rzecz to jest właściwy strój. Pierwsze wrażenie ma to do siebie, że trudno je zmienić. To oczywiście brzmi bardzo banalnie, ale mimo wszystko sąd to są tylko ludzie, więc postaraj się, żeby to pierwsze wrażenie było jak najlepsze. Ubierz się po prostu w sposób schludny, elegancki i w ten sposób będziesz prezentować się zdecydowanie lepiej i okażesz sądowi swój szacunek. Jeżeli chodzi o panie, to dobrze widziany jest tylko delikatny makijaż, a u panów garnitur to jest może ciut za dużo, wystarczy marynarka lub koszula, natomiast wszelkie t-shirty to zupełnie odpada, nawet jeżeli jest to wyjątkowo gorące lato, powinna być koszula. Zarówno pełnomocnicy, jak i sędziowie są ubrani jeszcze w togi, więc jeżeli będziesz miał na sobie koszulę, myślę, że wytrzymasz. Druga rzecz to jest telefon i guma. To są takie dwie rzeczy, które się nagminnie powtarzają. Zaczynamy rozprawę i w tym momencie dzwoni stronie telefon, albo sąd zauważa, że ktoś żuje gumę, albo te dwie rzeczy jednocześnie, to znaczy dzwoniący telefon zwraca sądowi uwagę na fakt, że strona siedzi i żuje gumę. I faktycznie mało co potrafi tak na wstępie zirytować jak te dwie rzeczy, więc przed wejściem na salę wycisz telefon i wyrzuć gumę. Niby oczywiste, ale naprawdę zdarza się częściej niż myślisz. Trzecia rzecz to jest właściwe miejsce. Wchodząc na salę sądową, musisz zająć właściwe miejsce na jednej z dwóch ław. Jak wejdziesz na salę sądową, jest główna ława, przy której siedzi sędzia i protokolant. Na środku jest mównica, a po dwóch stronach są ławy dla stron. W zależności od tego, czy jesteś powodem, czy pozwanym, musisz zająć tą właściwą ławę. Jest na to taki prosty sposób. Jeżeli wchodzisz na salę i stajesz frontem do sędziego, to jeżeli jesteś powodem, to zajmij ławkę po swojej lewej ręce, a jeżeli jesteś pozwanym, to ławkę po swojej prawej. Ja mam taki sposób, że jak wchodzę na salę, to trzymam teczkę, w zależności od tego, czy jestem za powoda w lewej ręce, jak jestem za pozwanego, trzymam w prawej ręce, staję frontem do sądu, inaczej się nie da wejść na salę i w zależności od tego, w której ręce mam teczkę, tam siadam. Oczywiście, jeżeli pomylisz ławki, to sąd po prostu zwróci Ci uwagę i wskaże właściwe miejsce i absolutnie nie będzie to koniec świata. Mimo wszystko wydaje mi się, że dobrze jest zacząć proces od wejścia takim pewnym krokiem i zajęcia właściwego miejsca. I to pokazuje, że wiesz, jak się zachować w sądzie, i pokazuje pewną ogładę, kompetencje. Myślę, że warto się w ślad za tą poradą, za prezentowaniem się w najlepszym świetle. To jest również taki mały szczegół, którego warto dopilnować. Kolejna rzecz to są obyczaje na sali sądowej. Wszystkie wypowiedzi i odpowiedzi na pytania wygłaszasz na stojąco, czyli jeżeli sąd zwraca się do ciebie albo ty do sądu, musisz wstać. Do sędziego zwracasz się Wysoki Sądzie, a o drugiej stronie mów albo powód pozwana, albo używaj imienia, na przykład pan Tomasz, pani Ewelina, ewentualnie pan Kowalski. Jedyne, co jest niedopuszczalne, to jest forma on, ona. Ona jest bardzo źle widziana, komunikuje brak szacunku i jest duża szansa, że sąd od razu cię poprawi na właściwą formę. Kolejna rzecz, punkt piąty, nie spiesz się. Takich bardzo wiele błędów i takiego faux pas sądowego popełniane jest na skutek pośpiechu. Tymczasem paradoksalnie w sądzie niewiele rzeczy dzieje się w sposób nagły, nieodwracalny i wymagający takiej natychmiastowej reakcji. To się dzieje tylko na filmach.
W sądzie jest aż nadto czasu na wszystko. Jeżeli druga strona przykładowo mija się z prawdą, to spokojnie poczekaj, aż skończy swoją wypowiedź. Wtedy po prostu poproś sąd o możliwość ustosunkowania się, no i sąd ci tego głosu udzieli. Także refleks nie gra tutaj żadnej roli. Sąd to nie jest ping-pong, nie trzeba reagować szybko. Wystarczy, że zareagujesz w ogóle. Czyli wszystko ma czas i miejsce. Raczej stawiaj na rzeczowe argumenty i takie przemyślane wypowiedzi, niż na jakieś cięte i szybkie riposty. Znowu, to jest super na filmach, ale jak mawiał Boguś Linda, życie to nie film. Szósty punkt. Nie przerywaj. Nie przerywaj wypowiedzi swojego przeciwnika procesowego, a już na pewno nie takim retorycznym pytaniem. I znowu to się po prostu zdarza. Ja nie wymyślam tych rzeczy. Dlaczego kłamiesz? Albo takim banalnym, ale to nie jest prawda. Skup się raczej na notowaniu kwestii, do których będziesz chciał się odnieść, albo po prostu przygotowuj sobie jakieś celne pytania. Myślę, że warto w ogóle na sali sądowej notować, mieć kartkę papieru, długopis i takie kwestie sobie wynotowywać, a później przy swojej wypowiedzi posiłkować się takimi notatkami. Nieważne, co by się działo, nie przerywaj drugiej stronie, nic dobrego z tego nie wyniknie. Punkt siódmy. Nie okazuj negatywnych emocji. Na niekorzystne dla siebie zeznania strony najczęściej reagują na dwa sposoby. Albo takim ironicznym śmiechem, albo jakimiś uszczypliwymi komentarzami pod adresem świadka lub strony. Takie zachowanie praktycznie gwarantuje Ci reprymendę ze strony sądu. I nawet nie wynika z tego, że z jakichś złych intencji, tylko często odnoszę wrażenie, że ludzie zachowują się w ten sposób, gdyż podświadomie obawiają się, że jeżeli nie okażą takiej reakcji typu niedowierzanie, frustracja czy śmiech bezradności, że brak takiej reakcji sprawi, że świadek będzie dla sądu wiarygodny. No bo skoro my siedzimy i ze stoickim spokojem przyjmujemy takie kalumnie na siebie, no to znaczy, że to jest prawda. No przecież nikt, kto byłby niewinny, nie wytrzymałby, prawda, takiego gradu pomówień pod swoim adresem. No tymczasem znowu jest zawsze czas i miejsce, żeby się do tego odnieść. Nie musisz pokazywać tego, że coś jest nieprawdą. Wystarczy, że to po prostu później powiesz. Druga rzecz to, jeżeli przeciwnikowi się podwinie noga, to również warto zachować taki poker face i przemilczeć to, nie być uszczypliwym. Pycha kroczy przed porażką. Zdecydowanie odradzam, nawet jeżeli przez chwilę ty będziesz górą, to za chwileczkę role mogą się odwrócić. Znowu sąd to teatr. Tutaj nie zawsze wszystko idzie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, a do końca nie wiemy, jakie mamy role rozpisane. Punkt ósmy to jest mów krótkimi zdaniami i rób przerwy. Teraz w sądach rozprawy są już nagrywane w systemie audio-wideo i mimo to nadal praktyką jest sporządzanie protokołu, do którego sędzia dyktuje wypowiedzi stron i świadków. Dlatego też bardzo ważne jest, żebyś swoje wypowiedzi formułował w sposób zwięzły i krótki, czyli jeden, dwoma, trzema zdaniami naraz góra, po czym lub przerwy, aby sędzia mógł podyktować Twoją wypowiedź protokolantowi. Czyli ty na przykład powiesz, byłem wczoraj pod tym adresem, zauważyłem, że klient korzysta z baneru reklamowego, który przygotowałem. I w tym momencie sędzia podyktuje protokół. Ja byłem pod tym adresem i widziałem baner, który został przeze mnie wykonany, jak wykorzystuje go klient. I musisz chwileczkę poczekać, usłyszysz, jak protokolantka czy protokolant uderza w klawiaturę i dopiero w tym momencie, jak usłyszysz ostatnie uderzenie w klawiaturę, wtedy możesz zacząć kolejne zdanie. To nie jest zasada jakaś pisana, ale bardzo ułatwia pracę sądu, a tobie pozwala zebrać myśli i mieć bardziej przemyślane wypowiedzi. Jeżeli nie będziesz się do tego stosował, no to wtedy sąd będzie musiał uprawiać coś, co tak w gwarze sądowej mówi się kowalstwo procesowe. No wtedy co to oznacza? No, kowalem sędzia się staje, gdy usilnie próbuje przekuć słowotok świadka albo strony na taki zwięzły protokół, czyli ktoś wyrzuci z siebie 10 zdań na raz, a następnie sędzia będzie próbował sklecić z tego jakąś wypowiedź do protokołu, tak żeby to było kilka zgrabnych zdań. I niestety czasami coś umknie, czasami będzie coś przeinaczone. Generalnie taki protokół będzie gorszej jakości. Na własne życzenie, bo przecież mogłeś to powiedzieć kilkoma krótkimi zdaniami i mieć wtedy pewność, że i praca sądu będzie łatwiejsza, i twoja wypowiedź będzie lepiej w protokole oddana. Dziewiąty punkt, jeżeli chodzi o zadawanie pytań świadkom. W sądzie spotkasz się ze świadkami, którzy albo będą bardzo chcieli pomóc stronie przeciwnej, albo będą chciały bardzo zaszkodzić tobie. Najczęściej świadek chce zrobić jedno i drugie. I może się zdarzyć, że każda wypowiedź świadka będzie ciebie pogrążać i to niezależnie od tego, czy świadek zeznaje prawdę, czy nie. I wtedy naprawdę nie ma sensu zadawać mu licznych pytań, czy jakichkolwiek pytań.
Pamiętaj, że bardzo wiele kwestii nie da się zweryfikować, więc świadek może całkowicie bezkarnie zeznawać, co mu się podoba. Przykładowo, nikt nigdy nie sprawdzi, czy faktycznie na spotkaniu w czerwcu 2016 obiecywałeś, że jakiś logotyp zrobisz dla marki w gratisie. Więc wypytywanie świadka o to w celu dojścia prawdy, czy faktycznie tak było, no będzie miało zgoła odmienny skutek. To znaczy świadek będzie jeszcze bardziej usilnie twierdził, że tak, owszem, obiecałeś wielokrotnie w czerwcu, że miało być w gratisie. Nie miej poczucia, że musisz świadka zasypać pytaniami, albo że jeżeli tego nie zrobisz, to znaczy, że on zeznał prawdę. Znowu, rozłożenie świadka na łopatki i wygranie w ten sposób sprawy jest raczej rzadkością, a już na pewno jest materiałem na scenę w filmie. Tak prawnicy wygrywają w sądach, na filmach, a w rzeczywistości w sądzie na wyrok składa się wiele innych czynników i rzadko kiedy sprawę udaje się wygrać po prostu łapiąc jednego świadka na jakimś błędzie lub punktując go coraz to kolejnymi pytaniami. Czasami musisz wiedzieć, kiedy nie zadawać tych pytań i będzie to dla ciebie z pożytkiem. Dziesiąty punkt to jest pytaj, tylko nie świadków, tylko pytaj, jeżeli jesteś w sądzie bez pełnomocnika, to pytaj sądu o kwestie, których nie rozumiesz. A sąd jest po to, aby udzielać ci niezbędnych wyjaśnień co do procedury i co do prawa. Więc nie bój się pytać, jeżeli chcesz zrozumieć, co się dzieje na sali, albo co sąd omawia w tym momencie, albo w jaki sposób wygląda dana kwestia pod względem proceduralnym, to po prostu wstań i poproś sędziego o kilka słów wyjaśnienia. I tutaj z moich obserwacji taka prośba zazwyczaj spotyka się ze serdecznością sądu. Sąd po prostu przerwie na chwileczkę tok sprawy i wszystko ci po kolei wyjaśni i upewni się, że to rozumiesz. W najgorszym przypadku sąd w sposób taki beznamienny wyjaśni ci jakieś zagadnienie i to będzie wszystko. Ale nigdy, absolutnie przenigdy nie spotkałem się z tym, żeby sąd był zirytowany, że nieprawnik czegoś nie wie o prawie. To jest zupełnie naturalne i zupełnie kuriozalne jest to, że tego właśnie najbardziej się boimy, że w jakiś sposób postawimy się wystawimy się na śmieszność, jeżeli nie będziemy czegoś rozumieć. Przeciwnie, na taką śmieszność możemy się wystawić wtedy, jeżeli udajemy, że coś rozumiemy. I na sam koniec taka bonusowa 11. porada, a bardziej może przestroga. Nie rozmawiaj o sprawie w sądzie. Wychodząc z sali sądowej, naprawdę warto powstrzymać się od komentarzy i dzielenia się swoimi przemyśleniami. Po prostu wytrzymaj te kilka chwil jeszcze, aż do opuszczenia budynku sądu. Zwłaszcza jeżeli masz żal co do wyniku albo przebiegu sprawy. To jest naprawdę dobra reguła, zawsze mi służyła. Natomiast Tobie zostawiam rozgryzienie, skąd ona się wzięła i dlaczego każdemu dobrze służy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na mojego bloga naratunekkreatywnym.pl.